A jak wygląda miłość pary prezydenckiej?
Ja wiem.
Wiecie jak?
Po prostu jedna dama, jakaś piękna bardzo, no bierze go za rękę, idzie na ślub. No i potem ksiądz mówi, żeby sobie
Pocałowali.
no, mówi takie księgę, gdzie jest tam napisane.
A co ten ksiądz mówi?
Ja wiem, czy mogą się ożenić, czy chce.
Co?
To jak mówi tak, to nie. To tak, to znaczy tak. A jak nie, to wtedy ten prezydent chyba zmusza.
Pan pyta, czy chcesz się na przykład ożenić za tą piękną damę? Tak. Czy ta dama chce się ożenić za tego pięknego pana? Tak. I skończcie się pocałunkiem <laughs> i jesteście mężem i żoną.
Chciałem powiedzieć tak,
Ja mam w przedszkolu swoją żonę.
tą dziewczynę prezydenta tak się stało, że na przykład najpierw się mówi na przykład Andrzejka, a drugi na przykład prezydent Duda, to na przykład czy mówi Andrzejko chce się ożenić z prezydentem Duda?
Andrzej z Dudą?
Najważniejsze jest, żeby być sobą.
Co to znaczy?
O, sobą to znaczy, że po prostu nie trzeba, może taki luzik, ale najpierw prezydent nie wie, czy już się jedna dama taka piękna się ożeniła, a druga, a prezydent na przykład ją kocha i ją od razu chce zabrać na ślub.
A czy pan prezydent dla swojej żony w ogóle ma czas?
No.
Tak! Mogą się całować.
Nie.
A co z tym całowaniem jest?
Pan tego nie ma.
Ale co z tym całowaniem jest nie tak?
Wariacie?
Ja wiem, co wiem jest nie tak, no, że na przykład ktoś się jak już się uderzył i się pocałował, więcej nie chce się całować. Jak prezydent na przykład pocałuje to co się pocałował, to tak ona nie chciała wtedy. Trzeba najpierw się zapytać, czy chce jeszcze znowu się pocałować.
Para prezydentka się ma żonę i ma no jakby takiego chłopca, no i po prostu oni są, bardzo się kochają, no i wtedy taka pestka jest, no i z tej pestki Wyrasta człowiek.
Nie wyrasta człowiek z pestki, po prostu musi, boli ją brzuszek, bo dziecko kupi, więc musi, bo to właśnie mężczyzna zawozi do szpitala tą panią, prezydencką panią i potem ma operację.
A z czego? Ba.
No i potem mają takie, no jakby takie igiełkę, no i
Zaszywają, tak?
wiem, z czego się bierze życie. Z miłości.